Dzień dobry, witam serdecznie. Piotr Szachtowicz, Telewizja w Realu dwadzieścia cztery. Kłaniam się jak zwykle bardzo, ale to bardzo nisko. No i dzieją się rzeczy, które nie powinny się wydarzyć w tak zwanej demokracji, tak zwanym czasie wolnego słowa, no ale to się dzieje, co na przykład moja skromna osoba mówiła, że będzie się działo jakieś kilka lat temu, gdy mieszkałem jeszcze w Wielkiej Brytanii. No i dzieje się teraz w Stanach Zjednoczonych. A mianowicie mam na myśli tego, że nie można po prostu mówić, jak jest. Um, nie można mówić po prostu o tym, jak było, szczególnie jeśli chodzi o polską historię, polską historię drugiej wojny światowej. No niestety, tak jak w Anglii odwoływano nasze spotkania albo walczono z nami, mówiąc, że szerzymy mowę nienawiści, że kłamiemy na temat historii, tak samo dzieje się już w Stanach Zjednoczonych, czyli kolebce tej wolności słowa, demokracji i tak dalej i tym podobne. Ze mną w połączeniu jest Edward Reid. Zanim przejdziemy jeszcze jednak do połączenia, to przypominam, że możecie wspierać telewizję w Realu dwadzieścia cztery, jeśli uważacie, że ta propolska, prokatolicka, prowolnościowa telewizja jest warta wsparcia. Za chwilę, za chwileczkę powinniście zobaczyć, właśnie teraz widzicie na swoich ekranach numer konta, na który możecie wpłacać pieniądze i po prostu wspierać nas finansowo, bo jest naprawdę warto, ponieważ mnóstwo rzeczy przed nami, mnóstwo rzeczy, które się dzieją, o których będziemy mówić, a tak zwany szeroko rozumiany establishment nie chce tego, żebyśmy mówili w przestrzeni publicznej. No i jeszcze przypominam o tym, że przechodzimy na platformę w w w kropka w realu dwadzieścia cztery kropka t v. Tam nadajemy, tam nie można nas cenzurować i tam również będzie można usłyszeć i zobaczyć tą rozmowę, którą za chwilę przeprowadzę w języku angielskim ze znanym Wam już bardzo dobrze Edwardem Reidem. Edward, uh, hello again. It's a pity that in uh, the quite sad circumstances we need to talk to each other and see each
Hello.
Edward, witaj ponownie.
other.
To smutne, że widzimy się w takich okolicznościach.
Okay, uh, just tell me what's going on, because I know the two meetings which were scheduled this weekend in uh, New York and around New York has to be canceled.
Wygląda na to, że dwa spotkania, które zostały zaplanowane na ten weekend w okolicach Nowego Jorku, zostały odwołane. Wygląda na to, że mniejszość żydowska wywołała wojnę przeciwko tobie i wojnę przeciwko prawdzie historycznej.
What's going on? It seems like Jewish minority declared a war against you and against historical truth.
Jak to skomentujesz?
How you comment on that?
Yeah, uh, I was invited to come speak in New York and Connecticut, and um, uh, and all of a sudden in the press it comes out that uh, Holocaust denier and Holocaust revisionist, anti-Semite is coming to speak, and um, all around New York and Connecticut, um, newspapers are coming out attacking me with all sorts of vile comments.
Dostałem zaproszenie na dwa spotkania w Nowym Jorku i Connecticut. I nagle we wszystkich gazetach i mediach zaczęto wyzywać mnie od człowieka, który zaprzecza Holokaustowi i który pisze historię na nowo. Pisano, że antysemita przyjeżdża na spotkania, by wygłosić przemowę. Dookoła wspomnianych Connecticut i Nowego Jorku gazety zaczęły atakować mnie wyzwiskami różnego rodzaju. Następnie wszystkie miejsca, w których miały odbyć się spotkania, były zastraszane i grożono właścicielom, że zamkną je permanentnie.
Um, Next thing you know, anywhere that they were going to hold the venues, um, those places are being extorted with threats that they'll be shut down for future business.
Poza tym doszło do ataków wandalizmu w tych miejscach i osobiście grożono mojej osobie fizyczną napaścią. Oczywiście atakowano mnie na Twitterze różnego rodzaju wyzwiskami. To dla mnie bardzo, ale to bardzo nieprzyjemny czas.
Um, there's also vandalism um, on the properties.
Nie wierzę tym wszystkim oszczerstwom, które została poddana moja osoba.
And then um, I started getting uh, physical threats um, of violence against me.
Wraz z organizatorem zaczęliśmy się obawiać o moje bezpieczeństwo. Oni zrobiliby wszystko, by powstrzymać mnie przed mówieniem prawdy historycznej, by powstrzymać mnie przed mówieniem o ustawie cztery cztery siedem.
Um, I also started getting um, all sorts of attacks on um, on Twitter. Um, it's just It's just a terrible, terrible time.
Oni nie chcą solidarności z Polską i wydaje się, że chcą zawłaszczyć prawdę o Holokauście dla siebie samych.
I cannot believe the sort of slander that I've been getting.
Nie chcą dzielić się z nikim, szczególnie z Polakami.
Um, so we've been afraid for our safety going up.
Najbardziej szokującym dla mnie jest to, że nazywają mnie osobą, która zaprzecza Holokaustowi.
I'm afraid for my profession. Um, they will go, they will stop at anything for me going up there to talk about Polish history.
To nie ja i takie podejście do mnie jest kłamstwem i stekiem bredni.
Um, and they know I was gonna talk about Act four four seven, and um, they want nothing to do with Polish so- solidarity, and they wanna keep, it seems they wanna keep the Holocaust to themselves, and they wanna share nothing with the Polish, uh, people in their suffering. Um, but for me, the hardest part is hearing that I'm a Holocaust denier, because there's nothing of that sort. It's just um, complete, uh, complete and ut- utter deceit and lies.
Edward, uh, Spotkania zostały odwołane.
The meeting has been cancelled, like you mentioned.
Co teraz?
What's now?
Um, I will continue, um, if I can, possibly with my, uh, Facebook page and my videos.
Jeśli będę mógł kontynuować moją pracę poprzez Facebook i robienie filmów, to tylko nad tym się skupię.
Um, luckily, my videos have at, at least reached a million people through various platforms.
Moje produkcje były oglądane łącznie przez milion osób na różnych platformach. Pomimo cenzury na Facebooku, to ludzie oglądali je licznie.
Although it was censored on Facebook, it's, um, it's gone ahead and spread. I will continue with my videos.
Wiem, że teraz oni nie dadzą mi spokoju, ponieważ stałem się większym celem.
Um, I know they're still gonna be after me as, as now I'm a much bigger target.
Oczywiście przy wsparciu Polaków i polskich Amerykanów będę dalej to robił. Jednak potrzebuję waszego wsparcia, aby pokazać prawdę anglojęzycznej części społeczeństwa.
Uh, with the support, of course, of Polish people and Polish Americans. I'm trying to get the word, uh, more to the English, uh, speaking people, but I do need the support of Polish people.
Będę kontynuował mówienie prawdy historycznej, jednak w tym momencie nie widzę sensu organizowania jakichkolwiek spotkań na żywo, ponieważ naprzeciwko mamy faszystów,
Um, I will continue trying to go forward and spreading the message about, uh, Polish history and its truthfulness, um, and, uh, and continue, continue my work. But at this point, I don't see, uh, me getting very far with speaking engagements because as they are, it seems they're fascists and they're against anything that has to do with free speech.
którzy zrobią wszystko, by wystąpić przeciwko wolności słowa. Ważną częścią tego jest, że mówię o kolaboracji z Niemcami wielu narodów podczas drugiej wojny światowej. Mówię o polskiej, ale też o żydowskiej współpracy.
Um, I think part of that is when I mention, um, when I try and, uh, uh, tell about history, uh, when I talk about collaboration, I talk about all sorts of collaboration, including Polish collaboration, but I also talk about Jewish collaboration.
Jonny Daniels mówi, że ktokolwiek wspomina o współpracy Żydów z Niemcami, staje się automatycznie człowiekiem, który zaprzecza ludobójstwu. I wydaje mi się, że oni myślą podobnie w Stanach. W momencie, gdy wspominam współpracę Żydów z okupantem, to staję się kimś, kto zaprzecza Holokaustowi.
And, um, Johnny Daniels said that any mention of Jewish collaboration is Holocaust denial.
To jest szokujące, jakie kłamstwa spreparowano przeciwko mnie.
And I think they think on that same level, that any time that I mention Jewish collaboration, I'm a Holocaust denier. And that's shocking to me that there's such, um, such lies that they perpetrate against me.
The problem is, you know, someone wants to rewrite history and start over again with kind of uh, big lie behind it.
Problem polega na tym, że ktoś chce na nowo napisać historię z wielkim kłamstwem w tle. Jak skomentujesz to, że jesteś jedną z ofiar tego wszystkiego?
Uh, how you comment on that, that you're one of the victims of it, and we are as a nation one victims of it?
I my jako naród również. Czy nie uważasz, że to przerażające?
How you will comment on this kind of stuff? Because it's quite scary, don't you think?
It's very scary, and um, I see it firsthand. I mean, no, I know Poland sees it <clears throat> as a nation, but I, I witness it as an individual, um, the slander now.
To bardzo przerażające. Widzisz, wy tego doświadczacie jako naród, a ja teraz odczułem to osobiście.
And I wonder how much of, um, how much, uh, I'm gonna have to pay for this personally With my, my other career now being, you know, in Google search engines and being, uh, you know, everywhere now labeled as a Holocaust denier or a Holocaust, uh, revisionist.
To wielkie oszczerstwo. Zastanawiam się, jaką cenę osobistą będę musiał zapłacić za to wszystko. Czy będę musiał poświęcić swoją drugą karierę? Teraz w Google jestem oznaczony jako kłamca Holokaustu, człowiek, który pisze na nowo historię. Teraz ta etykieta będzie do mnie przyklejona na zawsze.
Wherever I'm, I'm, I'm gonna be out now, there's always gonna be this label attached to me. So it's, it's very scary just for speaking the truth that, that someone can be just pegged anti-Semitic and all of a sudden they can be destroyed.
Przerażającym jest to, że człowiek mówiący prawdę tak łatwo może być zwyzywany i zniszczony. To się właśnie dzieje i dlatego proszę o większe wsparcie od ludzi, by powielali prawdę o mnie i o tym, co robię, ponieważ tamci mają ogromną władzę.
Um, and that's what's happening now. So that's why I asked for more support from people and to spread the message about me and, and the truth behind it, because I need more support because they have so much support and power.
My musimy mieć podobną. Oni mają antysemityzm, który ma niesamowite rażenie.
We need to gain some sort of power and fight against that word anti-Semitic. And we need to make the word anti-Polish as powerful as anti-Semitic is.
Musimy nadać podobnie słowu antypolonizm. Ludzie powinni czuć się tak samo, gdy nazwie się ich antypolakami, jak teraz, gdy ktoś używa słowa antysemita w ich kierunku.
Um, so people get so offended when they say anti-Polish as it is when they say anti-Semitic. We need to put power in that word.
Edward, you mentioned the threats against you and your family.
Wspomniałeś o groźbach pod adresem twojej rodziny i twoim.
Uh, can you tell us more about it?
Um, they had threatened to come out to where we were gonna meet and uh, attack us.
Pisali o tym, gdzie i kiedy nas zaatakują. Automatycznie ich blokowałem.
Um, so I automatically blocked those people. Um, they knew, they had known where we were going to meet, and those were the same people I think that were part of, they might not have been, but they threatened extortion, uh, against the businesses that were gonna host us.
Zapowiadali, że zrobią to podczas spotkania. Mam wrażenie, że to były te same osoby, które groziły bankructwem miejscom, które zostały wynajęte na spotkania. Grozili właścicielom, że zamkną je na zawsze, jeśli będą nas gościć. Oczywiście właściciele zamknęli wszystko i nie chcieli rozmawiać z rzekomym kłamcą na temat ludobójstwa.
They said that they would shut them down of any future business if they hosted us. So of course the businesses, um, you know, folded and closed and made sure that we couldn't come there and speak and said, you know, we're not gonna host a Holocaust denier.
Nikt z nich mnie nie sprawdzał, po prostu nie chcieli ze mną już rozmawiać.
Of course not. So, um, they didn't do any research on me. They just, um, said, oh, no, we, of course we're not gonna have a Holocaust denier.
Edward, I would like to you to comment on one thing.
Politycy rządzącej partii w Polsce Prawa i Sprawiedliwości mówią, że nie ma żadnego zagrożenia ustawą cztery cztery siedem.
Politicians of the ruling party in Poland, Law and Justice, uh, saying there is no problem with Act four four seven.
Czy są w błędzie?
Are they wrong?
They're absolutely wrong. Um, that's, uh, this is what we're seeing is, is extortion, and Poland is, um, uh, and I don't know why, I mean, we, we have Americans behind that in Congress, and, and it's just, it's, it's thievery, and I don't, I can't see how any Pole can support that, um, after what happened to Poland and the suffering and all the money that Germany's already paid reparations, as well as, uh, Holocaust survivors in Israel are even moving back to Germany because they're not, they're, they, they can't survive with the money that Jews are giving them.
Oczywiście, że są w błędzie. Widzimy tu próbę wymuszenia, za którą stoją Amerykanie i Kongres. Widzę w tym złodziejstwo i żaden Polak nie może tego wspierać, szczególnie po tym, co wycierpiała Polska i po tym, jak Niemcy wypłaciły reparacje Żydom. Szczególnie w świetle tego, co się dzieje, a mianowicie gdy wielu Żydów wraca do Niemiec, ponieważ Izrael o nich nie dba i uciekają przed ubóstwem. Dlatego zajęli się Polską. To przez to zająłem się tym wszystkim i powiedziałem prawdę anglojęzycznemu światu. Wyszło mi całkiem nieźle, więc postanowili odciąć mi język, bym nic nie mówił.
They're living in poverty.
Jak na razie wychodzi im to bardzo dobrze.
They can't take care of their own survivors, so they're coming after Poland. It's just shocking. And, um, and that's why I've tried to get the message to English speakers as well, and, and it's spread pretty well. But again, they just want to cut my tongue off and, uh, not say anything. And, uh, so far, they right now they're doing a pretty good job at it.
It, it seems like to me, it looks like a Polish state, uh, which is pretty similar with, uh, you know, Hitler's country, the, the Third Reich.
Przypomina mi to trochę czas trzeciej Rzeszy rządzonej przez Hitlera.
Absolutely, at this point, there is no freedom of speech. And I, you know, I can see that right now.
Absolutnie. Teraz nie ma wolności słowa. To całe zamieszanie z nadawaniem etykietek ludziom.
And um, the, the so-called this labeling of people, it, it, it can, it can absolutely kill someone.
To może nawet zabić i zniszczyć. Nazywając kogoś antysemitą, może zniszczyć jego przyszłość.
It destroys someone.
Zabierasz im możliwość godnego życia.
You just call someone an anti-Semite, you can destroy their whole future.
Robisz z nich pariasa i outsidera. To właśnie robią i próbują zrobić ze mną.
You can take away their livelihood. Um, you make them a pariah.
Okropne jest to, co robią osobie jak ja, która chce opowiedzieć prawdę historyczną i tylko dlatego, że nie pasuje im moja narracja, robią to wszystko.
You make them an outsider. And, and that's what they're doing, and that's what they're trying to do with me. And, um, and, and, and it's just disgusting that somebody who just tries to come in and, and, and tell about history, um, and it doesn't fit their narrative, that's what they're doing to me.
What do you think? Which part of your work um, pissed them off the most?
Jak ci się wydaje, co sprawiło, że wkurzyli się tak mocno?
Uh, get them angry because what, that you're telling the truth, or because you're telling about Jewish collaboration, or because you saying that, you know, the Poles have been a victim of Holocaust as well?
Może to, że mówisz prawdę, albo to, że kolaborowali, czy to, że Polacy byli również ofiarami Holokaustu?
I think what upset them the most was the Nazi Jewish or the German Jewish collaboration.
Najbardziej zezłościła ich prawda o kolaboracji Żydów z Niemcami. To wywołało największą nienawiść, ponieważ nie mogą znieść prawdy, że pomagali Niemcom mordować własnych ludzi.
Um, when I said that, I think that sparked the most outrage 'cause they cannot accept the fact that Jews collaborated with the Germans, and it helped.
Moje odkrycia pokazują, jak bardzo ważną częścią tego ludobójstwa był Judenrat, czyli żydowska policja.
It actually helped in the demise of their own people.
Przecież trzymanie tego wszystkiego w ryzach kosztowało wiele Zachodu.
And, um, you know, in my research, that's, you know, that's kind of a, a big part of the Holocaust is, uh, you know, um, you, you, the Judenrat, the Jewish police, um, uh, you know, there would, it would take an awful lot of effort from the German soldiers to come home and help, uh, work in the concentration camps.
Niemieccy żołnierze byli zajęci. Dla nich nie do zaakceptowania jest nawet wspomnienie o kolaboracji Żydów z Niemcami i to ich wkurzyło najbardziej. Ta wiedza pochodzi z pierwszej ręki od Żydów. Są na to świadectwa i faktyczne źródła.
And, um, they were fighting on the front, so that there needed to be the effort of the Jewish police, uh, Jewish people in helping with the Holocaust.
Ja staram się tylko mówić o tym prawdę.
But that's unacceptable to them to, uh, even mention collaboration. I think that's what upset them the most. But again, it's from firsthand accounts from Jewish people. It's, um, resources, it's factual resources, and I was just trying to tell the truth.
Okay, in the end, Edward, what would you like to say to the Polish people, and especially the Polish minority living in the United States?
Na koniec, co chciałbyś powiedzieć Polakom, a szczególnie tym mieszkającym w U S A?
You know, it seems almost sometimes that I feel alone in this struggle. Um, somehow in terms of support behind me, even more, uh, I mean, financial, I don't do very well doing this.
Czasami wydaje mi się, że sam jestem z tym wszystkim. Jeśli chodzi o wsparcie, finansowo nie idzie mi najlepiej.
I wish I had more some, some more support behind this. Um, I would like to reach out more organizations.
Chciałbym liczyć na większy support od organizacji i czasami wydaje mi się, jakbym był samotny w tej walce.
Uh, it sometimes feels like I'm alone in this struggle.
Moja żona mówi mi, że nie powinienem taki być i że nie powinienem być sam przeciw światu.
And, uh, my wife talks about it, that I shouldn't be like this. It shouldn't be, you know, me against the world.
Wiem, że ty mnie wspierasz i dziękuję za to.
Uh, maybe some, and I know you support me, and that's great.
Większa solidarność wśród Polaków wokół mnie byłaby mile widziana.
But just some more solidarity with Poles behind me, and, uh, that would be really appreciated.
Proszę Państwa, no, no powiem szczerze, że to, co przychodzi Edward Reid, to naprawdę jest rzecz, która nie powinna się nigdy wydarzyć, więc z tego miejsca chciałbym zaapelować do wszystkich Polaków, nie tylko mieszkających w Stanach Zjednoczonych czy w Kanadzie, tylko na całym świecie. Jeśli rzeczywiście chcecie walczyć przeciwko kłamstwu historycznemu, które, jak widzicie, no, wychodzi bardzo mocno na wierzch, to trzeba po prostu wspomóc Edwarda Reida. Więcej informacji na pewno w naszych programach na ten temat, więcej informacji na moim prywatnym Facebooku, więcej informacji po prostu zwyczajnie na naszych stronach, więc ym, uważajcie, oglądajcie. Pamiętajcie, że możecie wspierać telewizję w Realu dwadzieścia cztery, jeśli uważacie, że ta propolska, prokatolicka, prowolnościowa telewizja jest warta wsparcia. Za chwileczkę zobaczycie numer konta, bo teraz naprawdę dzieją się dziwne rzeczy. No i przypominam, że możecie przechodzić na naszą platformę w w w kropka w realu dwadzieścia cztery kropka t v. Na tej platformie jesteśmy, tam nie ma żadnej cenzury, tam po prostu możecie oglądać wszystkie rzeczy tak, jak jest. Za dzisiaj dziękuję. To był wywiad z Edwardem Reidem, historykiem, któremu niestety z powodów, no właśnie nie wiadomo jakich, chyba to, że mówi prawdę, odwołano dwa spotkania. Um, jedno w Nowym Jorku, jedno w Connecticut, w Connecticut. Więc naprawdę dzieje się nieciekawie. Wolność słowa umiera, ale walczymy z tym, walczymy po prostu o prawdziwą wolność słowa, tak jak powinna być. Jeszcze raz kłaniam się niziutko, Piotr Szlachtowicz. Do zobaczenia, na razie, cześć.